Siemaneczko widzowie, dzisiaj widzimy się w nieco innej scenerii, ponieważ zawitał do mnie elektryczny gravel. Rower marki Fiido, którą na pewno dobrze znacie, brand istniejący już 8 lat na rynku. Ja sam współpracowałem z nimi ponad 3 lata temu z moim pierwszym fatbike'iem elektrycznym. Następnie miałem od nich taki rower cargo przełajowy, można powiedzieć, kończąc 2 lata temu na rowerze przyszłości, który tak roboczo nazwałem, to był Fiido X, czyli taki składak. A tutaj mamy e-gravel Fiido C21. Jak to się będzie sprawować? Sprawdzimy w dzisiejszym materiale. Rower kosztuje 4000 zł i napędza go 250W silnik. Mamy tu hydrauliczne hamulce Tektro, czujnik momentu obrotowego i nieco ponad 200 Wh na jednym ładowaniu. W zestawie dostajemy sporo gadżetów. Ja postawiłem na prostotę i zamontowałem tylko lampki. Zrezygnowałem z błotników i dzięki temu rower wygląda czysto, schludnie i rasowo. Patrząc na ten rower, wydaje mi się, że każdy zrobiłby dokładnie tak samo. Ostatnio taki dronik DJI Neo super się sprawdza, mega jest pomocny w takich momentach, jak gdzieś jestem sam i trzeba sobie nagrać jakieś zewnętrzne ujęcie. Nie ma się co bać, że coś się może mu stać, jak widzicie, wszędzie są osłony. Ja dodatkowo jeszcze dołożyłem sobie taką z AliExpress, taki bumper z przodu, żeby w razie co, jak gdzieś się przycymbali, to po prostu żeby się odbił i obiektyw, żeby się nie uszkodził. Dodatkowo też motyw jest taki, że po prostu nie boję się go dać komuś z zewnątrz, żeby mnie sfilmował, kto za bardzo nie ogarnia. Także to jest pod tym względem mega plus, mega plus. Silnik mam ulokowany w tylnej piaście, a wszystko napędzają 9-biegowe przerzutki. Rower jest lekki, sztywny, fani gravelu na pewno będą zadowoleni. Zboczę sobie nieco z głównej drogi, pojedziemy na skróty, ale takim szutrem. Zobaczymy, jak te oponki tu się sprawdzą. Jest stabilnie, raz mnie ślizło, ale bieżnik wyrabia, wyrabia, można powiedzieć. Są momentalne takie uślizgi, ale jest ok. Najlepsze jest to, zero zmęczenia, zostawiamy sobie energię na później. Coś pięknego. O, i tu też elektryk, cyk. Zobaczcie. Fajnie, że ta technologia dochodzi do coraz to większej ilości osób. A jeszcze bardziej jak się widzi właśnie takie starsze osoby, które przecinają na elektrycznych rowerkach. To jest bajka. Zeskoczymy sobie z krawężnika, pyk, bo tu mamy przejście, elegancko, nikogo na drodze nie było, spoko luz widzowie. Gościu, co prawie gołębia rozjechał, nie wiem, czy to było widać. <laughs> Patrzcie widzowie, były drzewa, nie ma drzew. Wycinka poszła pełną gębą. Będą zaraz nowe bloki, jak się wjeżdża do Stargardu. Fajnie, że miasto się rozwija, ale wiadomo, w miejsce starych powinny być nowe nasadzenia. Jeśli jest to wszystko pilnowane i tak robione, no to wszystko będzie w porządku. Ile to już jedziemy, widzowie? Zrobiliśmy 4 km. Ja się w ogóle nie czuję zmęczony. Fajnie. Relaksik, relaksik. Co tu jeszcze nam podpowie wyświetlacz? Średnia prędkość 23 na godzinę. Top speed mieliśmy 30. Co, chyba dobrze by było zwiększyć nieco tego top speeda, nie? Dobra, 4 dyszki pękły. Teraz poczułem trochę nogi. <laughs> Jesteśmy na trybie Turbo Plus, czyli najmocniejszy. Sprawdźmy, jak rower zachowa się na podjeździe. Górka dość stroma. Sporo amatorów tutaj wymięka na tej kładce, jak się jeździ tą trasą i obserwuje różnych tam przeciętnych zjadaczy chleba, wycieczkowiczów rowerowych. Tu natomiast na tym sprzęcie baja, nawet się nie mrugnie, a już jesteśmy na górze. I lecimy! Bardzo przyjemna jazda. Zobaczcie, jak on jest wyważony. Nie ciągnie za bardzo, tak jak zwykłe tanie elektryki. Czuć, że ten sensor, który tutaj jest zainstalowany, pracuje tak, jak powinien. Widzicie, nie ma żadnych dziwnych zrywów, szarpnięć. W momencie, w którym ja nacisnę mocniej, to on wie, że musi dać większego boosta i wtedy lecimy szybciej. Takie systemy są montowane w tych troszeczkę wyżej niż już tańszych rowerach. W podstawowych, najtańszych tego nie uświadczycie, ale czujnik momentu obrotowego już w tych, no, poziom wyżej rowerkach jest standardem. Rower przychodzi spakowany jak każdy inny elektryk. Dostajemy do niego pokaźny zestaw gratisów. Zwróćcie uwagę, jak wszystko zostało starannie zapakowane. Karton z akcesoriami naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie, jak mało śmieci zostaje po rozpakowaniu sprzętu. Tutaj trzeba przyznać marce Fiido, że rzeczywiście trzymają się ekologicznych standardów i ich marketing z tym związany to nie tylko puste slogany.
Większość trasy jadę na Turbo Plus, na prawie najwyższej przerzutce i spadła nam pierwsza kreska baterii. Zrobiliśmy 10 km. Jedziemy już 25 minut od uruchomienia. Zobaczymy, ile wyjdzie później. Mały update'ik, widzowie. Zrobiłem 30 km na tym rowerku i bateria spada do dwóch kresek, więc no zbliżamy się do zera, a przed nami jeszcze kawałek drogi. Jadę na mecz tenisowy, jak widzicie, szybkie oksy są, czapeczka do tyłu, jest gravelek, także jak rasowy hipster lecimy grać w tenisa. No i mamy to, widzowie, jestem już u siebie, 40 km pękło na jednym ładowaniu. Wprawdzie ostatnie kilometry to już jechałem raczej na eko, a w zasadzie to siłą moich mięśni. Szczerze mówiąc, nawet nie zwróciłem uwagi, kiedy przestał wspomagać, bo wydaje mi się, że gdzieś tam było to w okolicach 38 km. Jak mam być szczery, to nawet chyba nie poczułem, kiedy dokładnie straciłem to wspomaganie. Widziałem to gdzieś na ekranie, ale dopiero po chwili zajarzyłem, że ej, on już mnie nie pcha. Bo jak już tracił moc, jak ta ostatnia kreska baterii schodziła na zero, to już tak w zasadzie on przestawał wspomagać, nie? Więc to też tak się wydarzyło, można powiedzieć, płynnie. Ale spoko, spoko. Wycieczkę dzisiaj uważam za udaną, fajnie, że też można było sobie pograć na koniec dnia. Uwielbiam takie dni, takie chwile jak te, kiedy po prostu wykorzystuje się na maksa calusieńki dzień, nie? Sport to zdrowie, także polecam, jeśli ktoś chciałby sobie kupić taki gravelek, może boicie się właśnie sportu i nie wiem, ktoś z waszych kolegów śmiga na takim sprzęcie, a wy chcielibyście zacząć, ale boicie się, wiecie, tych dalekich dystansów, martwicie się o swoją kondycję, to będzie idealny dla was motyw, bo Na pierwszy rzut oka to nie widać, że to jest elektryk. Akumulator tutaj, bateria jest niewyciągana, także o tym trzeba wspomnieć. Ale tak jak ktoś nie ma jakiegoś wprawnego oka, to nawet by się nie domyślał, że wy pedałujecie sobie i cheatujecie na elektryku, także no, przemyślcie to. A już tak całkiem serio, mamy tutaj budżetowy rower premium. Coś, co za 4000 zł płacicie i macie namiastkę sprzętu, który spokojnie może konkurować z rowerami rzędu 10 000 zł, bo jedyne, co go odróżnia od takich no, rowerów z górnej półki, to fakt, iż napęd mamy w tylnym kole, a nie umiejscowiony tutaj w okolicy suportu. Chociaż tu jest taka właśnie zmyłka, że niby gdzieś tutaj jest ten cały mechanizm, a jednak tu jest tylko taki spaw i włącznik do akumulatora. A jeśli macie na przykład nadmiar hajsu i nie wiecie, co z nim zrobić, to możecie sobie jeszcze dokupić watcha, którego oferuje Wam Fiido. Wtedy będziecie sterować sobie z apki rower, klikać, podglądać wszystko bez konieczności patrzenia na wyświetlacz waszego e-bike'a, także to już w ogóle luksus. Poza tym macie jeszcze masę innych gadżetów. Wszystko oczywiście znajdziecie na stronie Fiido. Link zamieszczam Wam w opisie pod filmem, także wchodźcie, sprawdzajcie, korzystajcie.